Aby stać się szczytowym drapieżnikiem, trzeba przede wszystkim być drapieżnikiem. To w końcu wynika z samej nazwy. A ponieważ bycie szczytowym drapieżnikiem oznacza bycie królem swojego środowiska, można śmiało powiedzieć, że niektóre drapieżniki mają się w życiu całkiem dobrze. Jednak jeśli życie na szczycie łańcucha pokarmowego było takie łatwe, to dlaczego drapieżniki tak rzadko są większe od swojej ofiary? Odpowiedź tkwi w sposobie przepływu energii. Roślinożercy czerpią energię bezpośrednio od producentów, czyli od roślin. Natomiast mięsożercy muszą pozyskiwać ją pośrednio, poprzez zjadanie roślinożerców. Zazwyczaj kończy się to tym, że drapieżniki otrzymują jedynie 10% energii, którą wcześniej zdobyła ich ofiara, co sprawia, że roślinożercy przeciętnie osiągają większe rozmiary. Ta różnica w wielkości sprawiła, że ewolucja wyposażyła drapieżniki w szeroki wachlarz śmiercionośnych narzędzi i broni, które pomagają im nieco wyrównać te szanse. Wśród nich można wymienić potężny zgryz, niezwykle ostre pazury czy polowanie w stadach. Wyraźnie widać, że te strategie rzeczywiście się sprawdziły, ponieważ wiele drapieżników potrafi polować na zwierzęta nawet większe od siebie. Jednak od czasu do czasu pojawiał się taki drapieżnik, który wynosił umiejętność polowania na wielką zwierzynę na zupełnie nowy poziom, rozwijając broń przeznaczoną wyłącznie do walki z olbrzymami właśnie. I zaledwie kilka tysięcy lat temu po ziemi chodził kot, który opanował tę sztukę do perfekcji. A był to prawdziwy król epoki lodowcowej – Smilodon. Dzięki swojemu niezwykłemu wyglądowi i ogromnym szablozębnym kłom, Smilodon jest jednym z tych wymarłych zwierząt, które niemal każdy zna lub przynajmniej rozpoznaje. Jego popularność wzrosła dzięki licznym występom w znanych filmach, takich jak choćby Epoka Lodowcowa. Mimo że dziś wszyscy wiedzą, że był to kot, początkowo nie było to takie oczywiste. Gdy Smilodon został odkryty ponad 160 lat temu w Brazylii, paleontolodzy początkowo uznali go za niezwykle dużą hienę. Ten błędny osąd wynikał z faktu, że pierwsze znalezione zęby policzkowe były bardzo podobne do tych, które mają współczesne hieny. Nowo odkryte zwierzę nazwano Hiena neogea. Na szczęście dla Smilodona wkrótce odkryto znacznie więcej szczątków niż tylko kilka zębów. W ciągu kolejnych lat zidentyfikowano dziesiątki nowych elementów szkieletu, w tym kości stóp, fragmenty czaszki oraz ogromne kły, które wydawały się wręcz za duże jak na pysk tego tajemniczego zwierzęcia. Dzięki tym dodatkowym znaleziskom szybko stało się jasne, że nie była to hiena, lecz zupełnie odrębny rodzaj kota, który nie tylko był gigantyczny, ale także znacznie bardziej masywny niż jakikolwiek współczesny przedstawiciel kotowatych. W związku z tym paleontolodzy zdecydowali się nadać mu nową nazwę – Smilodon populator, gdzie Smilodon oznacza zęby jak noże, ze względu na jego olbrzymie kły oczywiście, a populator tłumaczy się jako niszczyciel lub ten, który przynosi zagładę, co idealnie oddaje jego drapieżną naturę.
Zmiana nazwy doprowadziła do dalszych badań nad tym, jakim dokładnie kotem był Smilodon. I ta kwestia do dziś pozostaje przedmiotem dyskusji i analiz. Obecnie paleontolodzy klasyfikują go jako przedstawiciela wymarłej podrodziny Machairodontinae, do której należała większość tzw. Tygrysów szablozębnych. Choć nazwa ta jest powszechnie używana, bardziej trafnym określeniem są koty szablozębne, ponieważ ta grupa nie jest blisko spokrewniona z tygrysami ani żadnym innym współczesnym wielkim kotem. Najbliższymi krewnymi Smilodona mogły być jedynie dzisiejsze koty z podrodziny Felinae. W ramach Machairodontinae Smilodon został dodatkowo sklasyfikowany jako członek Smilodontini, czasami nazywanego także kotami o sztyletowatych kłach. Do tej pory do tej grupy zaliczono jedynie 5 rodzajów, co czyni ją dość nieliczną. Jednak w miarę odkrywania kolejnych szczątków liczba znanych gatunków Smilodona wzrosła. Na podstawie znalezisk w Ameryce Północnej zidentyfikowano dwie dodatkowe odmiany, co oznacza, że dziś wyróżniamy już 3 gatunki Smilodona: Populator, Fatalis i Gracilis. Gdybyście uciekali przed którymkolwiek z nich, prawdopodobnie nie mielibyście czasu na przyjrzenie się i znalezienie różnic między nimi. Jednak różnice te rzeczywiście istniały. Jednym z kluczowych rozróżnień jest czas występowania. Gracilis był najstarszym przedstawicielem tego rodzaju, który wyewoluował w Ameryce Północnej z jeszcze starszego Megantereona około 2,5 miliona lat temu. Drugi pod względem wieku, Fatalis, pojawił się około milion lat później, a najpóźniej wyewoluował Populator, który wyewoluował około 600 tysięcy lat po tym, jak pojawił się Fatalis. Kolejną cechą odróżniającą te gatunki była ich wielkość. Każdy kolejny gatunek był większy od poprzedniego, co oznacza, że Gracilis był najmniejszy, a Populator był prawdziwym gigantem. Nie dajcie się jednak zwieść. Każdy z tych kotów był ogromny jak na standardy dzisiejszych drapieżników, a największe osobniki mocno przyczyniły się do tego, że Smilodon stał się jednym z największych znanych kotowatych w historii. Obecnie paleontolodzy uważają, że Gracilis miał masę podobną do współczesnego jaguara, czyli trzeciego co do wielkości kota na świecie. Z kolei Fatalis był nieco większy, osiągał wymiary porównywalne do lwa, ale ważył więcej ze względu na masywną budowę ciała, osiągając przeciętnie 280 kg, czyli tyle, ile duże tygrysy. Największe współczesne koty, nie licząc hybryd międzygatunkowych. Sytuacja stawała się jeszcze bardziej ekstremalna w przypadku Populatora, który był wręcz absurdalnie wielki. Największe znalezione kości, w tym wyjątkowo duża czaszka, wskazują, że osiągał maksymalnie 470 kg, czyli tyle co średniej wielkości niedźwiedź polarny, największy lądowy drapieżnik na Ziemi. Co więcej, badania jasno mówią, że Smilodon nie wykazywał wyraźnego dymorfizmu płciowego, co oznacza, że zarówno samce, jak i samice były zazwyczaj podobnych rozmiarów. Innymi słowy, większe osobniki były normą, a biorąc pod uwagę jego wielkość, powszechnie uznaje się, że Smilodon był szczytowym drapieżnikiem w każdym zamieszkiwanym przez siebie środowisku.
Ale Smilodon nie był tylko duży, jak już wspomniano, był również niezwykle masywny, co od razu sugeruje, że ten prehistoryczny kot nie interesował się małą zdobyczą. Miał wyjątkowo grube i solidne kości, które za życia były opatulone ogromnymi i licznymi mięśniami. Szczególnie imponująca była kość na jego pięcie, która nie tylko była bardzo mocna, ale również długa, co wskazuje, że Smilodon był doskonałym skoczkiem. Najprawdopodobniej wykorzystywał swoją siłę do skakania na grzbiety masywnych roślinożerców. I choć nikt nie jest w stanie określić jego faktycznych umiejętności skakania, spekuluje się, że mógł skakać dużo wyżej niż współczesny lew, a zdarzało nam się widzieć lwy skaczące nawet na 4,5 metra. Kolejnym obszarem, w którym Smilodon wyróżniał się budową, były jego przednie łapy. Oczywiście wszystkie duże koty mają silne kończyny przednie, przystosowane do przytrzymywania walczącej ofiary, ale Smilodon podniósł znacząco poprzeczkę. Jego przednie łapy były o około 20% grubsze niż te u kotów tej samej wielkości. Dzięki potężnym przednim łapom Smilodon mógł łatwo obezwładnić nawet masywną zdobycz, a jego w pełni chowane pazury dodatkowo zwiększały jego zdolność do utrzymywania ofiary. Jednak jego pazury nie były takie jak u lwów czy tygrysów. Mimo że były równie ostre i zakrzywione, to Smilodon miał je proporcjonalnie gigantyczne, jak zresztą też wiele innych części swojego ciała. Rekonstrukcje wykazały, że były one dwukrotnie większe niż pazury tygrysa syberyjskiego i dłuższe nawet od pazurów niedźwiedzia kodiackiego, który czasami ważył dwa razy więcej niż dorosły Smilodon. Choć te ogromne pazury mogły bez problemu rozcinać skórę i mięśnie, ich główną funkcją było przytrzymywanie wielkich zwierząt, a nie zadawanie obrażeń. Prawdziwą bronią Smilodona były bowiem jego ikoniczne szable, czyli zabójcze kły. Te charakterystyczne zęby nie były unikalne dla Smilodona. W historii ewolucji pojawiły się u wielu ssaków i nawet u niektórych zwierząt niespokrewnionych ze ssakami. Można więc zastanawiać się, dlaczego to właśnie Smilodon jest najbardziej znanym przedstawicielem szablozębnych drapieżników. Sekret tkwi w ich długości. Tak jak jego pazury, kły Smilodona były wręcz ogromne w proporcji do reszty ciała i to do tego stopnia, że wystawały znacznie poza jego pysk, co jest rzadkością wśród innych kotów szablozębnych, takich jak na przykład Homotherium. Dobrze zachowane skamieniałości pokazują, że u dorosłych osobników te masywne kły mogły osiągać nawet 20,3 cm długości, co czyni je najdłuższymi znanymi kłami u jakiegokolwiek kotowatego. Nie były one jedynie ozdobą, ich budowa była przystosowana do głębokiego przebijania tkanki. Miały ostre zakończenia, a ich boki były gładkie i zwężone, co pozwalało na skoncentrowanie siły na koniuszkach zębów, umożliwiając Smilodonowi zadawanie brutalnych ran kłutych. Konstrukcja tych zębów była tak efektywna, że Smilodon mógł pozwolić sobie na stosunkowo słaby zgryz. Badania wykazały, że jego siła ugryzienia wynosiła ledwie 1000 newtonów, czyli czterokrotnie mniej niż u współczesnego lwa. Ta niska siła odzwierciedlała również delikatność jego kłów. Były one smukłe i bardzo kruche.
To wszystko prowadzi do pytania, jak dokładnie Smilodon zabijał swoje ofiary, skoro jego kły nie były wystarczająco mocne, by wbić je w dowolne miejsce na ciele zdobyczy. Istnieje wiele teorii dotyczących jego strategii łowieckich. Jedna z popularnych hipotez zakłada, że Smilodon polował z zasadzki w gęstej roślinności, skacząc na swoją ofiarę i powalając ją za pomocą swoich pazurów. Następnie wbijał swoje kły w brzuch zdobyczy, rozrywając jej wnętrzności i powodując śmiertelne krwawienie. Choć ta teoria jest dość brutalna, to wielu naukowców ją odrzuciło, argumentując, że Smilodon raczej preferował szybkie pchnięcia lub głębokie ugryzienie w gardło ofiary, co prowadziło do ogromnej utraty krwi, uduszenia i innych poważnych komplikacji, które oczywiście prowadziły do śmierci ofiary. Dodatkowe badania ujawniły, że szczęki Smilodona mogły otwierać się pod kątem 120 stopni, niemal dwa razy szerzej niż u człowieka, co oznaczało, że nieważne jak grubo miałoby się szyję, dla Smilodona i tak to nie byłby problem. Te zęby w połączeniu z pazurami czyniły Smilodona naprawdę przerażającym drapieżnikiem, jednak nie tylko jego siła zapewniła mu sukces. Badania wnętrza jego czaszki sugerują, że miał on wysoki poziom koordynacji, doskonały słuch oraz niesamowity wzrok. To ostatnie potwierdzały również jego oczodoły, których kształt wskazywał na widzenie stereoskopowe. Smilodony zapewne były także bardzo szybkie. U wielu osobników znaleziono ślady urazów mostka, co prawdopodobnie było wynikiem zderzeń z ofiarą przy bardzo dużej prędkości. Te cechy w połączeniu z jego śmiercionośnym arsenałem pozwalały Smilodonowi polować na całkiem spory wachlarz megafauny, której skład różnił się w zależności od regionu, w jakim ten kot występował. W Ameryce Północnej jego ofiarami były wymarłe olbrzymie bizony, wielbłądy, glyptoteria, pekari, laminoidy, a okazjonalnie także mastodonty i mamuty kolumbijskie, czyli największe zwierzęta tamtych czasów. W Ameryce Południowej natomiast smilodony polowały na toksodonty, litopterny, różne gatunki glyptodonów, konie, wielbłądowate, gigantyczne leniwce naziemne, a nawet kajmany. Chociaż wiadomo, że niektóre z tych zwierząt były jego zdobyczą na podstawie dowodów szkieletowych, nadal nie jest pewnym, które z nich stanowiły główną część jego diety. Odpowiedź na to pytanie zależy także od tego, czy Smilodon był zwierzęciem stadnym. Polowanie w grupach sugerowałoby częstsze ataki na wielkie ofiary. Jedne z najważniejszych dowodów na społeczne zachowania Smilodona pochodzą z kalifornijskich bagien La Brea. Były to tak zwane pułapki na drapieżniki. Gdy jedno zwierzę utknęło, wiele innych drapieżników przyciąganych wizją łatwej zdobyczy również wpadało w pułapkę, a morderczy proceder ciągnął się dalej. Aż 90% skamieniałości z La Brea pochodzi właśnie od drapieżników, a Smilodon jest drugim najczęściej odnajdowanym zwierzęciem w tych osadach. Znaleziono tam ponad 160 tysięcy jego skamieniałości. Ta ogromna liczba przekonuje wielu naukowców, że smilodony niemal na pewno żyły w grupach. U współczesnych kotów bardziej społeczne gatunki częściej reagują na sygnały alarmowe innych osobników, co mogłoby tłumaczyć tak dużą liczbę ich szczątków w La Brea.
Smilodony przybywały na pomoc, a następnie same utykały w bagnie. Jeszcze ciekawszym argumentem jest koncepcja, którą niektórzy nazywają pseudoopieką społeczną. Niektórzy paleontolodzy mówią, że znaleziono już wiele smilodonów z poważnymi urazami lub deformacjami, które powinny doprowadzić do ich śmierci, a mimo to osobniki te przeżywały, co sugeruje, że mogły otrzymywać jakąś pomoc od swoich braci. Przykładem jest osobnik, u którego stwierdzono oznaki dysplazji biodra, to znaczy, że narząd ten nieprawidłowo się rozwijał. I to już w młodym wieku, a mimo to dożył on dorosłości. Oczywiście są też naukowcy, którzy uważają, że Smilodon musiał być samotnikiem i argumentują oni, że większość szkieletów znalezionych poza pułapkami drapieżników to tylko pojedyncze osobniki. Ale niezależnie od tego, czy polował w grupach, czy też samotnie, bez wątpienia był jednym z najgroźniejszych drapieżników swoich czasów. Nie był jednak jedynym mięsożercą w swoim środowisku. Żył obok kilku innych legendarnych drapieżników, a jego najważniejszymi rywalami były lew amerykański oraz tak zwane wilki straszne, czyli Canis dirus, o którym nawet już wam kiedyś opowiadałem. Analiza izotopowa wykazała, że te dwa gatunki miały dietę najbardziej zbliżoną do Smilodona, co oznacza, że były jego największymi konkurentami. Mimo że wilki straszne miały przewagę liczebną, a lwy amerykańskie były większe, to Smilodon radził sobie z nimi całkiem dobrze. Możliwe, że jego stale widoczne ogromne kły odstraszały po prostu większość potencjalnych rywali. Jeśli chodzi o lwy amerykańskie, to najprawdopodobniej starały się one unikać smilodonów, ale czasami dochodziło między nimi do starć ze względu na konkurencję o pożywienie. W tych walkach szanse były dość wyrównane. Natomiast rywalizacja z wilkiem strasznym zdawała się jednak częściej rozstrzygać na korzyść Smilodona. Odkrycia z La Brea sugerują, że te często rezygnowały ze swoich zdobyczy na rzecz smilodonów, które po przejęciu padliny zjadały ją dosłownie w całości, zarówno mięso, jak i kości. W ekosystemie Smilodona występowały również wielkie niedźwiedzie krótkopyskie, Arctodus simus, które mogły wagą znacznie przewyższać nawet największe znane osobniki Smilodona. Niektóre z nich dorastały do rozmiarów porównywalnych z mniejszymi teropodami, takimi jak ceratozaur czy nawet allozaur. Kiedyś jeszcze wam o tym trochę opowiem. Ich bardziej wszystkożerny tryb życia sprawiał, że konflikty z kotami były rzadsze. Ponadto niedźwiedzie te prowadziły samotniczy tryb życia. Jeżeli Smilodon nie był sam, to ten drapieżny olbrzym prawdopodobnie unikał konfrontacji i po prostu zostawiał padlinę kotom. A ta wzmianka o padlinie prowadzi do ciekawego pytania, które nie zostało jeszcze poruszone. Jak właściwie Smilodon mógł jeść? Ze względu na swoje szablozębne kły nie mógł gryźć od przodu, tak jak robi to większość zwierząt. Zamiast tego posiadał ostre łamacze, czyli takie zęby, które można zobaczyć na przykład u niektórych psów, które zachodziły na siebie w ruchu przypominającym nożyce, krojąc mięso niczym masło. Znajdowały się one po bokach jamy ustnej, co pozwalało Smilodonowi jeść, przechylając głowę i omijając przeszkadzające mu w tym momencie kły.
Podobną metodę stosują współczesne koty, jak i inne drapieżniki, co dowodzi, że jeśli coś działa, to nie ma sensu kombinować i tego zmieniać. Ostatecznie jego niezwykłe uzębienie sprawiło, że Smilodon był zarówno wyjątkowy, jak i niezwykle skuteczny, pomimo że był najmłodszym przedstawicielem szablozębnych kotów. Trzy znane nam gatunki zajmowały dość sporą część zachodniej półkuli. W Ameryce Północnej Smilodon gracilis i Smilodon fatalis występowały niemal wszędzie, sięgając aż po Albertę w Kanadzie i rządząc na całej szerokości kontynentu, od jednego wybrzeża aż do drugiego. W Ameryce Południowej, gdzie żyły Smilodon fatalis i Smilodon populator, również miały one ogromny zasięg. Ich szczątki znaleziono aż na południu Patagonii. Smilodon potrafił nie tylko rozprzestrzeniać się na szerokich obszarach, ale także adaptować się do różnych środowisk. Jego szczątki znaleziono w trawiastych równinach, lasach liściastych, gęstych puszczach, sawannach, lasach subtropikalnych, a nawet na stepach tundrowych. Dzięki tak szerokiemu zasięgowi zamieszkiwał ekosystemy pełne ikonicznych zwierząt plejstocenu i holocenu, w tym niedźwiedzi krótkopyskich, trąbowców, olbrzymich leniwców naziemnych, glyptodontów, toksodontów, wielbłądów, jeleni, koni, bizonów, drapieżnych ptaków lądowych, innych dużych kotów, wilkowatych, aligatorów, węży, krokodyli, kajmanów oraz wielu, wielu innych zwierząt. Jednym ze zwierząt, które dzieliło świat ze Smilodonem, był także praczłowiek. Uważa się, że nasi przodkowie mogli spotkać Smilodona już 25 tysięcy lat temu, a ponieważ ich dieta pokrywała się z dietą tego drapieżnika, ich stosunki prawdopodobnie były dość napięte. Niestety dla ludzi, gdy dotarli do Ameryki, żyły tam te dwa największe gatunki Smilodona, Smilodon populator i Smilodon fatalis, co jeszcze bardziej utrudniało koegzystencję. Ponieważ uważa się, że przodek Smilodona, Megantereon, okazjonalnie polował na Homo erectus, niektórzy uważają, że Smilodon mógł także od czasu do czasu zabić jakiegoś nieostrożnego człowieka. Jednak dzięki swojej zaawansowanej technologii ludzie zapewne często sami zabijali Smilodony. Mimo braku bezpośrednich dowodów na takie starcia, w 2021 roku odkryto petroglif, czyli taki wyryty na ścianie rysunek, który zdaje się przedstawiać grupę ludzi obserwujących Smilodona z oddali, co silnie sugeruje, że dochodziło do jakichś interakcji pomiędzy tymi gatunkami. Współistnienie ludzi i smilodonów nie trwało jednak długo. W pewnym momencie między tamtym okresem a teraźniejszością smilodony zupełnie zniknęły z powierzchni Ziemi. Najmłodsze szczątki Smilodona fatalisa i populatora datuje się na około 10 tysięcy lat temu, czyli mniej więcej na czas, gdy w niektórych częściach świata zaczęło się rozwijać rolnictwo. Wymarcie Smilodona to temat pełen debat i tajemnic. Niektórzy uważają, że ludzie przyczynili się do jego zagłady, konkurując o pożywienie i niszcząc ich siedliska poprzez wypalanie lasów.
Większość badaczy zgadza się, że ludzie raczej nie sprzyjali populacji smilodonów, ale nie są zgodni co do tego, jak duży był nasz wpływ na te zwierzęta. Bardziej popularna teoria głosi, że prawdziwym powodem było wymieranie megafauny w Plejstocenie. Wraz z masowym wymieraniem wielkich zwierząt w Ameryce Północnej i Południowej, Smilodonowi zniknęło z menu całkiem sporo pozycji. Paradoksalnie więc jego wyspecjalizowanie się w zabijaniu wielkich zwierząt stało się jego zgubą. Nie potrafił przystosować się do świata, w którym tych olbrzymów zabrakło. Zniknięcie Smilodona oznaczało nie tylko koniec szablozębnych kotów w Ameryce, ale także na całym świecie. Był on bowiem ostatnim przedstawicielem swojej rodziny, która przez ponad 20 milionów lat rządziła licznymi ekosystemami na Ziemi. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Może spodoba się Wam materiał o innym zwierzęciu z tamtych czasów, prawdziwym żywym czołgu, glyptodonie. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.